Szczęść Boże polskim rodzinom. Pani minister, cieszę się bardzo, że doszliście do tych konstruktywnych wniosków, że, te nie, że to nie rodzina zasługuje na stygmatyzację jako rzekomy matecznik, wylęgarnia przestępczości. Cieszę się, no ale dokonujecie takiego liftingu, takiej korekty, jednak generalnie przyjmując te doktryny eurokołchozowe. I tu chciałem zapytać, jak się ma konwencja stambulska, na którą w swoim czasie jeszcze powoływało się ministerstwo, ale jednocześnie przecież ktoś zapowiadał wszczęcie procedury wypowiedzenia tej konwencji, więc jak się ma ta procedura? Czy już wszczęliśmy, kiedy wypowiadamy? I druga rzecz, jeśli pani minister trafnie, trafnie, wbrew temu, co tutaj lewica z lewej opowiada, e, diagnozuje pani, że to niekonwencjonalne style życia i zachowań, a nie normalny model rodziny są obciążone większym ryzykiem występowania przestępczości, w tym także przemocy, to czy pracujecie państwo może w porozumieniu z Ministerstwem Sprawiedliwości nad programem, który by uwrażliwiał zwłaszcza młode pokolenie nad tym, jakie bezpośrednie zagrożenia wynikają z propagowania niekonwencjonalnych zachowań, na przykład w sferze seksualnej?
Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dewiacje skracają życie i obniżają jakość tego życia, także w związkach.
Panie pośle, bardzo proszę, nie, nie chcę nikomu wyłączać mikrofonu, dlatego proszę pilnować.